No przede wszystkim trzeba pamiętać, że cyfryzacja służy do optymalizacji procesów, do optymalizacji procesów produkcji, wytwórczości, także do optymalizacji procesów finansowych, więc na każdym aspekcie możemy ją wykorzystać, czy poprzez wdrożenie sztucznej inteligencji, czy poprzez wdrożenie nawet prostych systemów obiegu dokumentów, które dramatycznie sprawność, sprawność procesów korporacyjnych wzmacniają, czy jeśli chodzi o urządzenia monitorujące kwestie ekologiczne, emisje, zużycie energii elektrycznej, szukanie takich punktów w całej organizacji, które są narażone na pewnego rodzaju większe na przykład emisje albo zużycie energii. Tutaj, tutaj są możliwości dla, dla całego szeregu rozwiązań cyfrowych. Uważam, że kongres jest, jak co roku od trzydziestu sześciu edycji, jest bardzo ważnym, chyba najważniejszym w tej chwili wydarzeniem, jeśli chodzi o kwestię energetyczną. Tematy, które są poruszone, są oczywiście aktualne, dotyczą bezpieczeństwa energetycznego, natomiast uważam, że powinniśmy trochę bardziej, trochę więcej w kolejnych edycjach skupiać się na kwestii cyber security, dlatego że jeżeli implementujemy mnóstwo nowoczesnych technologii informatycznych do energetyki, to musimy mieć z tyłu głowy jednak, że one mają różne swoje podatności i trzeba więcej o tym dyskutować i zwiększać świadomość decydentów także na najwyższym poziomie w spółkach energetycznych, żeby inwestować w kwestie cyberbezpieczeństwa i pamiętać, że cyberbezpieczeństwo spółki energetycznej to jest cyberbezpieczeństwo państwa i cyberbezpieczeństwo wszystkich obywateli.